Witam Was, moi drodzy. Dziś chcę poruszyć temat, którego wiele osób unika, a jednak coraz więcej o tym ludzi zaczyna po prostu mówić otwarcie. Bo jeśli spojrzymy uczciwie na święte księgi, to musimy przyznać, że pełne są sprzeczności. To właśnie te sprzeczności budzą coraz większe niezadowolenie wśród ludzi, którzy naprawdę chcą zrozumieć swoją wiarę. Z każdym pokoleniem widać więcej wątpliwości, więcej odejść z kościoła, a nawet całe ruchy reformatorskie. Wielu twierdzi, że takie błędy nie mogłyby istnieć, gdyby teksty naprawdę były pisane pod natchnieniem Ducha Świętego. I trudno im się dziwić. Już sama Księga Rodzaju, mająca być fundamentem prawdy, pełna jest historii, które dziś brzmią jak absurd. Wystarczy przypomnieć sobie grzech pierworodny, drzewo życia, drzewo dobra i zła, albo potop, w którym Bóg wyraża niezadowolenie nie tylko z człowieka stworzonego na swoje podobieństwo, ale wręcz z samego aktu stworzenia świata. A przecież wciąż mówimy, że wszystko, co stworzył Bóg, powinno być doskonałe. I właśnie tutaj rodzi się pytanie, które wielu woli przemilczeć. Czy coś, co ma być doskonałe, może jednocześnie być pełne nieścisłości? Dziękuję, że macie odwagę słuchać i patrzeć głębiej, moi drodzy. Do zobaczenia.